Siemanko. Tak w roli takiej ciekawostki, w sumie nie wiem, czy to Was interesuje, ale w końcu wziąłem się za porządek w garażu. Miałem tutaj takie malutkie zdarzenie, mianowicie z tej oto wyczystki wyrwało wkład kominowy. Tutaj stały takie rzeczy łatwopalne i po prostu zajarało się to konkretnie. Zajarał się garaż, zresztą to widać. Tu jest już zagruntowane, ale zjarało się konkretnie parę rzeczy, kompresor, parę innych rzeczy. No i postanowiłem się wziąć za porządki, przy okazji odmalować cały garaż. Tutaj malowałem 3 razy, ale i tak jeszcze widać, ale w porównaniu jak było tak, a jak jest tak jak teraz, o, na biało, fajnie zrobione. No tutaj jest stara ściana, tak jak to wygląda, okopcone wszystko, a tutaj już mamy fajnie pomalowaną. Na razie pierwszy raz, na raz to malowałem, zobaczymy jak to będzie dalej. I tak samo tutaj pomalowane jest, tutaj jeszcze nie. No i tak sobie działam tutaj, bawię się. Troszeczkę musiałem rzeczy powynosić, poprzestawiać. Teraz jest większy syf jeszcze niż był, ale to tylko dlatego, że większe rzeczy z półek jak na razie wyniosłem do drugiego garażu. A tutaj będę już taki całkowicie porządek robił, że tak powiem, tak już od podstaw. No bo jest syf. Parę rzeczy muszę też tutaj z urządzeń elektrycznych naprawić. Nie, może te lampy tutaj przestawię troszkę dalej. I tak się właśnie bawię, mam chwilę wolnego czasu. Podłoga cała oczywiście z sadzy, tego nie idzie domyć, ale postaram się to jakoś fajnie, jak już skończę malować, to to wszystko wyczyścić, wypucować, tak żeby to miało ręce i nogi. No i cóż, i będę sobie powolutku urządzał garażyk. Tutaj mamy opony, a jakie pierdółki. Cóż, no to jeśli chodzi o taki update'ik, to tyle. Tutaj mamy jeszcze w ramach ciekawostki silnik od Poloneza, który ma już no, z 10 lat tak stoi. I popatrzcie, mimo wszystko, nie wiem czy teraz tym obrócę, ale o, jak ładnie tłoki chodzą. O, już więcej nie obrócę, nie mam siły, ale nie jest zatarty. Także nie zastał się. Oczywiście, jeżeli by to miało w ogóle działać, to i tak wszystkie gniazda byłyby do rozszlifowania. Tutaj te kanały wszędzie do przeczyszczenia. Tutaj. Ale ten z tego silnika prawdopodobnie i tak nic nie będzie. Bo nie mam na niego pomysłu. On jest sprawny, aczkolwiek No już sobie tak u mnie leży. I może by ktoś, nie wiem, chciał kupić coś takiego. Mam też drugi kompletny z przebiegiem 70 tysięcy, ze skrzynią, z wszystkim, alternatorem, z całym osprzętem wyciągniętym z dobrego auta po kapitalnym remoncie. Także jakby ktoś chciał ten drugi albo ten, to śmiało się można odezwać. Także to tyle i cóż, cześć, do następnego.